Intro. Na środku ekranu godło drużyny Śląsk Wrocław Blind Football. Kraków, plac na Groblach. W rzędzie obok siebie stoją zawodnicy dwóch drużyn w czarnych goglach. Biją brawo. Z lewej Wisła Kraków B F w czerwonych strojach, bramkarz w ciemnoszarym. Z prawej Śląsk Wrocław w zielonych strojach, bramkarz w czarnym. Między nimi dwóch sędziów. Zawodnicy przeciwnych drużyn poklepują się po ramionach, przybijają sobie piątki, podają sobie ręce. Sędziowie również. Na dole ekranu pasek Wisła Kraków B F, Śląsk Wrocław B F zero zero. Początek gry. Rozpoczyna Wisła. Sędzia unosi lewą rękę, rozgląda się, kiwa głową, gwiżdże. Zinkow kopie piłkę, mija obrońców Śląska. Suchocki ze Śląska wykopuje piłkę z pomiędzy jego nóg w głąb pola. Słoninka wybiega za piłką w środek pola. Dobiega do Olecha z Wisły. Olech przejmuje piłkę, biegnie z nią kilka kroków. Nadbiegają Domagała z Wisły i Konieczny ze Śląska. Walczą o piłkę przy bandzie. Mazur ze Śląska kopie piłkę do Słoninki. Piłka mija go, odbija się od bandy. Słoninka i Olech z Wisły zajadle walczą o piłkę przy bandzie. Dobiega Mazur ze Śląska. Usiłuje odebrać piłkę. Faul piłkarza Wisły. Sędzia przerywa grę. Rzut wolny dla Śląska. Słoninka przytrzymuje piłkę nogą. Obok Konieczny. Słoninka podaje po skosie do Mazura ze Śląska. Mazur przejmuje. Dogania go Domagała z Wisły. Usiłuje odebrać piłkę. Mazur prowadzi piłkę, strzela. Niecelnie. Piłka toczy się w bok. Bramkarz Wisły Bednarkiewicz podaje piłkę do Domagały. Dobiega Zinkow, wymija obrońców Śląska, prowadzi piłkę, odwraca się w stronę bramki. Słoninka łapie go za koszulkę, popycha. Zinkow utrzymuje się przy piłce, biegnie z nią na drugą stronę boiska. Zamierza się do strzału, wywraca się na murawę. Zrywa się, pędzi za piłką, piłka przekracza linię końcową. Niedaleko bramki Śląska Zinkow i Suchocki przewracają się na murawę. Sędzia pokazuje popychanie, dyktuje dłonią rzut wolny dla Wisły. Jung z Wisły oraz Słoninka i Mazur ze Śląska walczą o piłkę niedaleko bramki Śląska. Przejmuje to jeden, to drugi. Wreszcie Jung prowadzi piłkę do bramki, strzela, ale był już zbyt blisko. Piłka mija bramkę z prawej. Jung z Wisły prowadzi piłkę przez boisko. Gonią go Słoninka i Suchocki ze Śląska. Jung omija obrońców, strzela. Bramkarz Płachecki rzuca się na murawę, broni. Przy bandzie Jung z Wisły ponownie wyprowadza piłkę w stronę bramki. Strzela niecelnie. Piłka toczy się obok bramki z lewej. Domagała z Wisły przechwytuje piłkę przy bandzie. Omija obrońców, strzela z kosem. Niecelnie. Berej ze Śląska prowadzi piłkę przez boisko w stronę bramki Wisły. Obrońcy usiłują mu przeszkodzić. Berej posyła piłkę długim strzałem za linię końcową.
Domagała z Wisły i Słoninka ze Śląska walczą o piłkę przy bandzie. Przejmuje Konieczny ze Śląska, strzela na bramkę z dystansu, niecelnie. Ryszka z Wisły podaje piłkę długim podaniem w środek pola. Piłka mija Suchockiego ze Śląska. Przejmuje ją Jung z Wisły, strzela na bramkę, niecelnie. Rzut wolny Śląska. Słoninka podbiega z piłką, kopie w środek pola. Piłka mija Olecha z Wisły. Przejmuje ją Mazur ze Śląska. Początek drugiej połowy. Słoninka kopie lekko piłkę. Przejmuje Jung z Wisły. Ponownie przejmuje Słoninka. Biegną obok siebie z Suchockim ze Śląska. Ten przejmuje, podaje w bok. Nie ma tam nikogo. Piłka odbija się od bandy. W narożniku obok bramki Wisły Olech z Wisły i Mazur ze Śląska walczą o piłkę. Mazur strzela. Piłka uderza o boczną siatkę bramki. Rzut rożny Śląska. Słoninka wykopuje piłkę wysoko w powietrze. Przejmuje Konieczny ze Śląska. Goni go Jung z Wisły. Usiłuje przeszkodzić rywalowi. Dobiegają inni. Jung z Wisły przejmuje piłkę. Konieczny ze Śląska przewraca się. Jung biegnie z piłką, omija obrońców, strzela mocno po skosie w światło bramki. Bramkarz rzuca się na murawę, nie zdąża. Gol. Słoninka ze Śląska rozpoczyna ze środka boiska. Strzela prosto do bramki, bramkarz broni, unosi dłonie z piłką. Jung z Wisły strzela z bliska do bramki Śląska. Bramkarz odbija, piłka toczy się do bandy. Jung z Wisły prowadzi piłkę przez środek boiska, omija przeciwników, kopie piłkę. Piłka odbija się od nóg Suchockiego ze Śląska. Domagała z Wisły biegnie z piłką przez boisko wzdłuż bandy, strzela. Bramkarz Śląska pada na kolana, broni. Rzuca piłkę w środek pola. Przy bandzie Mazur ze Śląska prowadzi piłkę. Dobiega Domagała z Wisły, Mazur omija jego oraz Junga. Pędzi w stronę bramki Wisły. Kopie mocno, bramkarz broni. Domagała z Wisły kopie piłkę po skosie. Jung przejmuje, strzela szybko i celnie. Bramkarz Śląska broni. Podaje piłkę w środek pola. Koniec meczu. Zawodnicy idą przez boisko, zdejmują gogle. Fizjoterapeuta Wisły obejmuje z uśmiechem Domagałę, całuje go w głowę. Pasek u dołu ekranu. Wisła Kraków B F, Śląsk Wrocław B F jeden zero. Trener Wisły podbiega do Junga, obejmuje go mocno. Dołączają pozostali zawodnicy Wisły. Stają w rzędzie, obejmując się ramionami. Po drugiej stronie boiska zawodnicy Śląska przybijają piątki, rozmawiają. Wiślacy stają w kole, podskakują, trzymając się za ramiona. Na twarzach uśmiechy. Unoszą ręce, klaszczą.
Ponownie pasek u dołu ekranu. Wisła Kraków B F, Śląsk Wrocław B F jeden zero. Kamera przesuwa się na drugą stronę boiska. Zawodnicy Śląska stoją w kole, wykrzykują coś, unoszą ręce. Tablica pierwszej kolejki P G F Blind Football League.